Witam Cię serdecznie na moim kanale. Dzisiaj rozwiążemy razem zadanie szóste z egzaminu ósmoklasisty z zeszłego roku. Zobacz. W sadzie rosną drzewa owocowe, gruszki i jabłonie. Liczba grusz jest o 40% większa od liczby jabłoni. Jabłoni jest o 50 mniej niż grusz. Zacznijmy od narysowania sobie dwóch drzewek. Na jednym rosną nam jabłuszka, na drugim drzewku niech rosną gruszki. No i teraz zobaczmy. Nie wiemy, ile jest jabłoni, więc możemy x-em oznaczyć liczbę jabłoni. Wiemy, że liczba grusz jest o 40% większa od liczby jabłoni. Czyli musielibyśmy policzyć, ile to jest 40% z liczby jabłoni, czyli z x. No 40% zamieniamy na 40 setnych, żeby pozbyć się znaku procentu. Liczbę i, liczbę z zamieniamy na razy, no i przepisujemy sobie x. Tutaj możemy poskracać zera, czyli skracamy sobie zera, no i otrzymujemy 4 dziesiąte z x. Ale 4 dziesiąte możemy jeszcze skrócić przez 2, no i otrzymamy 2 piąte z x. Wiemy jeszcze, że jabłoni jest o 50 mniej niż grusz. Jeżeli jest jabłoni o 50 mniej niż grusz, to znaczy, że grusz jest o 50 więcej. Wiemy też, że liczba grusz jest o 40% większa, czyli układamy sobie teraz równanie. To jest 40% z x, o tyle jest większa liczba gruszek. No i wiemy, że ta liczba gruszek jest większa o 50, bo skoro jabłoni jest mniej, to znaczy, że grusz jest więcej. Czyli to 40% liczby jabłoni to musi być równe dokładnie tej liczbie 50, bo liczba gruszek jest większa o 50. I teraz wystarczy, że wyliczymy sobie takie równanie. Tu oczywiście jest razy. Żeby wyliczyć samego x, musimy liczbę 50 podzielić przez to, co jest przy naszej niewiadomej. Czyli musimy podzielić przez 2 piąte. Oczywiście takie dzielenie robimy w ten sposób, że 50 sobie przepisujemy, dzielenie zamieniamy na razy, a drugą liczbę odwracamy do góry nogami. Więc jeżeli piątka była na dole, to teraz musimy napisać ją na górze. Możemy oczywiście zrobić skracanie, 50 skrócić z dwójką przez 2. 2 podzielone przez 2 to 1, 50 podzielone przez 2 to 25.
I wymnażamy sobie takie liczby. 25 razy 5. W mianowniku oczywiście jest jedynka, której pisać nie musimy. No i 25 razy 5 to 125. To był x, zobacz, a x to była liczba jabłoni. Czyli tych naszych jabłoni jest 125. Pytanie, ile jest gruszek? Jabłoni jest o 50 mniej niż grusz, czyli gruszek będzie o 50 więcej, czyli 125 dodać 50 będzie 175 tych drzewek z gruszkami. Oczywiście my mamy pytanie, ile jabłoni rośnie w tym sadzie, więc jabłonie sobie tutaj policzyliśmy i jabłoni będzie 125. I w ten sposób, tu masz literkę Z, w ten sposób mamy wyliczone całe zadanie. Czyli zobacz, jeżeli jest gruszek więcej o 40%, to 40% zamieniasz sobie na 2/5. Musimy wyliczyć z liczby jabłoni, czyli z x. No i jeżeli wiemy, że jabłoni jest o 50 mniej, to znaczy, że grusz jest o 50 więcej. Możemy sobie odwrócić to zdanie. No i wtedy to, o ile jest więcej, układamy sobie równanie i wyliczamy z tego naszego x, czyli liczbę jabłoni. Dziękuję Ci za oglądanie tego filmiku. Jeżeli podobało Ci się tłumaczenie, to zasubskrybuj mój kanał i wtedy będziesz otrzymywał filmiki o następnych filmiki, powiadomienia o następnych moich filmikach, kiedy wrzucę je na stronę na YouTube. Dziękuję Ci za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia.